Witajcie kochani, dzisiaj kolejna środa, więc kolejny psalm, a raczej dokładnie psalm czterdziesty, część druga. Jak wiecie, wspomniałem już wcześniej, zapraszam Was do komentarzy, abyście w nich napisali, co Was przeżywacie poprzez te słowa psalmu, czy Was to dotknęło, bo to jest wspaniałe dzielenie się Słowem Bożym. Zapraszam też w komentarzach, abyście napisali też, które psalmy może trochę dalsze chcecie, aby przemodlić, odprawić właśnie tą modlitwę Lectio Divina względem innych psalmów, może dalszych. A kto dopiero jest na początku, kto pierwszy raz to ogląda, więc yy, zachęcam, aby kto chce, yy, sprawdził te psalmy, które już wcześniej w ciągu ponad roku yy, zostały już yy, przemodlone. Więc zaczynajmy. I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Wszechmogący, uwielbiam Cię i dziękuję Ci za Twoje słowo. Dziękuję Ci, że przemieniasz i uświęcasz nas. Wspomagaj nas, abyśmy dążąc do Ciebie służyli Tobie tak, jak Ty tego chcesz. Amen. Ave Maria. I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Lectio Divina, część pierwsza, lectio, czyli czytanie. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu. Oto nie powściągałem warg moich, Ty wiesz, o Panie. Sprawiedliwości Twojej nie kryłem w głębi serca. Głosiłem Twoją wierność i pomoc. Nie taiłem Twej łaski ani Twej wierności przed wielkim zgromadzeniem. A Ty, o Panie, nie wstrzymuj wobec mnie Twego miłosierdzia. Łaska Twa i wierność niech mnie zawsze strzegą. Osaczyły mnie bowiem nieszczęścia, których nie ma liczby. Winy moje mnie przygniatają. A gdybym mógł je widzieć, byłyby liczniejsze niż włosy na mej głowie. Więc we mnie serce ustaje. Panie, racz mnie wybawić. Panie, pośpiesz mi na pomoc. Niech się zawstydzą i razem okryją rumieńcem ci, co na życie me czyhają, aby je odebrać. Niech się cofną zawstydzeni ci, którzy z niedoli mojej się weselą. Niech osłupieją hańbą okryci, którzy mi mówią ha, ha. Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, co Ciebie szukają. I niech zawsze mówią, Pan jest wielki. Ci, którzy pragną Twego wybawienia. Ja zaś jestem ubogi i nędzny, ale Pan troszczy się o mnie. Ty jesteś wspomożycielem moim i wybawieniem. Boże mój, nie zwlekaj.
Druga część, Lectio Divina, medytacjo, medytacja, wsłuchanie się, co Duch Święty chce przemówić do mnie poprzez te słowa, yy, właśnie, które mogą mieć najbar- najprawdopodobniej związek z moim życiem, z moim dotychczasowym życiem. Dzisiaj poruszyły mnie te słowa. A Ty, o Panie, nie wstrzymuj wobec mnie Twego miłosierdzia. Łaska Twa i wierność niech mnie zawsze strzegą. Myślę, że te słowa dzisiaj poruszają mnie, ponieważ niedawno, to znaczy wczoraj byłem w spowiedzi świętej i te słowa tak dość mocno przypominają mi właśnie tą spowiedź, tą wielką łaskę, jaką jest sakrament pokuty i pojednania, czyli tak zwana spowiedź. Wiem o tym, że ja jako człowiek słaby, grzeszny i myślę każdy z nas może powiedzieć, że bez łaski Bożej nic nie może. Bez łaski Bożej oczywiście teraz staram się żyć w łasce uświęcającej, prosić Boga o pomoc, ale po prostu słaba ludzka natura czyni we mnie to, że jestem grzesznikiem i to, że upadam. Ale właśnie tak jak w tych słowach piszę, a Ty, o Panie, nie wstrzymuj wobec mnie Twego miłosierdzia, łaska Twa i wierność niech mnie zawsze strzegą. I właśnie te słowa przypominają mi, że ta łaska Boża cały czas jest, ta Jego miłość, miłość miłosierna, która prowadzi mnie do spowiedzi, a później do zjednoczenia się z Nim we mszy świętej, w przyjęciu Komunii Świętej, Eucharystii. Więc myślę, że to jest piękne i za to pragnę dziękować Bogu. Amen. Trzecia część Lectio Divina, oratio, oratio, modlitwa. Panie Boże, uwielbiam Cię, dziękuję Ci za wszystkie Twe łaski i dobrodziejstwa. W sposób szczególny dzisiaj dziękuję Ci za wszystkie sakramenty święte. Dziękuję Ci za Twoją miłość miłosierną i za to, że Twoja miłość miłosierna nie zna granic. Zawsze, kiedy prosimy Cię o przebaczenie, Ty nam przebaczasz, więc chwała Ci za to. I czwarta część Lectio Divina, kontemplacjo, kontemplacja, wsłuchanie się w to, co Bóg chce przemówić do mnie, a nie ja do Niego. Oczywiście do tego potrzeba pewnej ciszy, pewnego czasu tej ciszy.
I na zakończenie, Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Dzięki Wam, że oglądacie. Jeśli Wam się podoba, lajkujcie, subskrybujcie, przekazujcie dalej, aby się rozwijał ten kanał, aby może jak najwięcej ludzi usłyszało o tej metodzie Lectio Divina, o tej modlitwie i warto by było, aby w komentarzach też pisać, co Was pociąga do tej modlitwy, a co może raczej nie, co może bardziej inną modlitwę bardziej praktykujecie. I więc do zobaczenia. Ave Maria.